Impreza, jak wiecie, nazywa się StrongFirst Open Day i po raz kolejny odbywa się w Polsce, po raz pierwszy w Krakowie. Także we współpracy z miastem Kraków, z Kraków w Formie, jesteśmy w stanie tą imprezę dzisiaj gościć u siebie.
Ja jestem zaskoczony, chociaż może zaskoczony i nie zaskoczony, bo spodziewałem się, widząc, co oferuje system StrongFirst, spodziewałem się, że to będzie rosło, ale nie spodziewałem się, że w takim stopniu. <laughs> Okay, widocznie to, co robimy, ma jednak na tyle istotny wpływ na ludzi, na ich, wręcz na ich życie, że chcą to robić, przychodzą do nas, uczą się i szkolą jak gdyby następne osoby.
Mamy dzisiaj podczas wydarzenia około dwustu pięćdziesięciu uczestników, także naprawdę spora liczba osób, które przyjechało tutaj specjalnie do Krakowa, nie tylko z Krakowa, ale też z innych miast Polski, po to, żeby nauczyć się, jak budować siłę, po to, żeby zobaczyć, jak wygląda StrongFirst.
Well, I started the Open Day because here's the thing. I realized one thing. When people get in touch with us and understand what we're, what we are about, which is not only about, uh, kettlebells and also strength and barbells and body weight, it's also about the community and everything. I realized that from the outside, you can't really get the feeling of who we are. You need to get in touch with us. When I created, you know, and organized the very first Open Day, the idea is I want to get people who have no idea who we are. I want them to spend the day with us, train with us, learn from us, teach us, because, you know, you learn, as you teach, you, you learn, and we will grow together. And when people get exposed to us, probably, hopefully, they will want to join.
Jest to nie tylko system treningowy, ale również idea, która niesie za sobą więcej wartości.
Uh, StrongFirst right now is basically my life, because it's basically what I do. My life starts with StrongFirst in the early morning as I wake up and ends in the late evening when I go to sleep. It was a game changer for me. Uh, before I got forty years old, even at the time it was, you know, it was, uh, uh, the R K C, but it was, let's say, close to entering my fortieth year, and now I'm fifty-four. And guess what? At fifty-four, I move better, I perform better, and I live better, I feel better, and I'm happier than when I was in my twenty-fives.
Warto zainwestować do siebie, do swojego zdrowia, a do tego, jak będziemy się poruszać za dziesięć lat, za dwadzieścia lat. Także nie chodzi tylko o to, jak się teraz czujemy, ale w jakim, w jakiej kondycji, w jakim zdrowiu psychicznym i fizycznym będziemy za dwadzieścia lat. Także ja staram się podchodzić do treningu z perspektywy całego życia. Dużo kobiet wątpi w swoje możliwości, wątpi w to, co są w stanie podnieść, czego są w stanie dokazać. A siłowy trening pomaga im w tym przekonywać i te psychiczne ograniczenia. Takim komplementem czy podziękowaniem mojej pracy jest, jak widzę, że moje dziewczyny rosną i w ten sposób w oso- osobistym rozwoju, że się rozwijają nie tylko w siłowym, ale i w osobistym.
Ja szukałem przede wszystkim czegoś, co pozwoli mi zbudować siłę, tak? Chciałem być silny, ale chciałem być silny pod kątem sportów walki. I teraz e, chciałem zbudować siłę w taki sposób, aby mnie ona przy okazji nie spowalniała, nie zamulała, żebym nie, nie tracił szybkości, e, wytrzymałości, mobilności. E, I okazało się właśnie, że dopiero gdy zająłem się systemem StrongFirst, to to zaczęło działać, bo wcześniej zajmowałem się głównie siłownią. No a siłownia niestety taka standardowa nie dawała mi tego. Tutaj ze względu na to, że w StrongFirst oprócz siły bardzo ważną rolę odgrywa też mobilność, to ta mobilność uratowała tak naprawdę moje stawy.
Trenuję z ketlami, z przerwami już od prawie czterech lat i uważam, że to jest najlepszy sposób na siedzącą pracę i bolący kręgosłup.
StrongFirst poleciłbym każdemu z osobna, bo jest dla wszystkich, dla początkujących, dla średnio zaawansowanych, dla profesjonalistów.
Myślę, że każdemu, kto chce zadbać o po pierwsze zdrowy kręgosłup, zdrowe stawy, wzmocnić się zarówno fizycznie, jak i psychicznie.
Poleciłabym kobietom, bo może panuje takie przekonanie, że sporty siłowe, ciężary to nie jest dla kobiet. To jest dla kobiet, dla szczupłych, drobnych kobiet również przede wszystkim, bo zbudujemy masę mięśniową, gorset mięśniowy i nigdy nie będą nas boleć plecy dzięki temu.
I found a tribe, let's say. I found a system that suits my nature uh, very well. Uh, it uh, benefits uh, my health, it benefits my strength, but I would say the most important are the values that we represent, the values of uh, strength, of honor and uh, team. So the values, they, they are, they are most important. I have, I have some of best friends, uh, I have great teachers over there, so uh, feels like home.
Mamy koleżankę, której lekarz powiedział tak, żadnych ciężarów, żadnych ciężarów. Zapisała się na ketle, nie bolą ją plecy.
Jestem pierwszy raz i naprawdę podobało mi się super. Mam nadzieję, że będę Przyjeżdżał za każdym razem, jak będzie organizowany.
Bardzo mi się podobało, była bardzo przyjazna atmosfera, taka bardzo inkluzywna, co bardzo e, się ceni.
I've been here teaching basically S F Ls a few times, a couple of workshops and so on. And, you know, Polish people are so passionate and so well prepared, and they're, it's hard to get them to trust you. But when they trust you, you know, uh, it's, it becomes something, it, reciprocal love. You know, people spoke about it, so more people wanted to join, and the energy is growing.